Nasi przodkowie używali muchomory do trucia much i stąd właśnie ta nazwa muchomor. Robiono to w ten sposób, że zbierano grzyba, siekano dosyć dokładnie, potem posypywano cukrem, powstawała taka lepka maś, do tej masi zlatywały się muchy i one padały. To był taki sposób na muchy. Natomiast na Kamczatce byłam w wiosce ekologicznej Esso i tam właśnie trafiłam do Muzeum Etnograficznego, gdzie poznałam zupełnie inne zastosowanie, bo służył on do bardzo poważnych rytuałów szamańskich ludów, które zamieszkiwały tereny Kamczatki, czyli to byli Eweni, Koriacy, Itelmeni, Czukczowie. I właśnie w tym muzeum poznałam bardzo ładną legendę koriacką, w jaki sposób pojawiły się muchomory na ziemi. Bohaterami tej legendy jest czarny kruk, foczka, bóstwo egzystencji, no i oczywiście muchomory. Otóż czarny kruk spotkał na swojej drodze foczkę i chciał jej zrobić jakiś prezent. Nazbierał duży worek trawy, taki duży i taki ciężki, że nie mógł tego worka podnieść. No i przez to foczka nie mogła wrócić do morza. No to mądry kruk zwrócił się o pomoc do bóstwa egzystencji. Na to bóstwo egzystencji odpowiedziało krukowi: kruku, leć na równiny nad morze. Tam zobaczysz łodygi z czerwonymi kapeluszami. One zaczną do ciebie mówić. Zrób to, co one ci powiedzą. Kruk posłuchał bóstwa egzystencji, wzniósł się do góry. W tym czasie bóstwo splunęło na równinę. Kiedy przyleciał kruk, zobaczył łodygi z czerwonymi kapeluszami.
To były muchomory. Zaczęły się przepięknie do niego odwracać i zachęcać, żeby zerwał jednego z muchomorów i żeby go zjadł. Kruk zerwał muchomora, zjadł i wtedy muchomor powiedział do kruka: Kruku, nie możesz podnieść tego worka z trawą? My ci pokażemy, jak to zrobić. I w tym momencie duch muchomor podniósł worek z trawą, przekazał foczce. Foczka uradowana wróciła do morza, a wtedy mądry kruk powiedział: niech te muchomory zostaną na ziemi, żeby moje dzieci usłyszały to, co one im chcą opowiedzieć. I w ten sposób mamy muchomory na ziemi. <laughs> I zostały one z nami tutaj.